Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak wybrać odpowiedni olej do samochodu. Ważne niuanse wyboru oleju samochodowego. Na końcu artykułu, ciekawy film o wyborze oleju do samochodu. Artykuł o tym, jak wybrać odpowiedni olej do samochodu. Ważne niuanse wyboru oleju samochodowego. Na końcu artykułu, ciekawy film o wyborze oleju do samochodu. Rosyjska mądrość ludowa mówi, że nie można zepsuć owsianki olejem, ale w przypadku silnika samochodowego to przysłowie nie działa. A niewłaściwie dobrany olej silnikowy może spowodować nie tylko słabą wydajność silnika, ale także jego szybką awarię. W ostatecznym rozrachunku właściciel samochodu będzie musiał wysłać swojego żelaznego konia do serwisu, co wiąże się ze znacznymi wydatkami finansowymi, a on sam będzie musiał skorzystać z transportu publicznego. Dlatego też eksperci zgodnie twierdzą, że do procesu wyboru oleju silnikowego do samochodu należy podejść z dużą dozą odpowiedzialności. Warto również wspomnieć, że każdego roku na rynku motoryzacyjnym pojawia się duża liczba nowych producentów olejów silnikowych, z których każdy twierdzi, że jego produkty są najlepsze. Nie należy jednak ślepo ufać chwytom marketingowym, a przed dokonaniem wyboru warto zapoznać się z opiniami innych właścicieli samochodów na temat tego czy innego producenta, jego renomą i ewentualną dostępnością, a także metodami wykrywania podróbek. Olej silnikowy, główne przeznaczenie. Głównym zadaniem oleju silnikowego jest smarowanie ruchomych części silnika. Tworzy on cienką warstwę ochronną na powierzchni części i pochłania szkodliwe substancje pochodzące ze spalania paliwa oraz drobne cząstki wiórów metalowych. Ponadto olej czyści, chłodzi i chroni silnik przed korozją, co ostatecznie zapewnia dłuższą i bardziej bezawaryjną pracę. Wybór oleju silnikowego do samochodu. Krok pierwszy przed udaniem się do sklepu i zapoznaniem się z dostępną gamą olejów silnikowych zaleca się zajrzenie do książki serwisowej pojazdu, w której producent koniecznie wskazuje zalecane właściwości i wymagania dotyczące olejów silnikowych, które można wtryskiwać do silnika. Jeśli samochód został zakupiony z drugiej ręki, brak książki serwisowej nie jest wykluczony, wówczas wszystkie niezbędne informacje o samochodzie i zalecenia dotyczące jego użytkowania można znaleźć u oficjalnych dealerów marki lub dostawców części samochodowych, certyfikowanych przez producenta samochodu. W rezultacie właściciel samochodu otrzyma listę niezbędnych parametrów, specyfikacje i specjalne tolerancje, na podstawie których należy wybrać olej samochodowy. Informacje o dostępnych tolerancjach i specyfikacjach są ważne, ponieważ każdy producent stosuje różne dodatki do produkcji oleju silnikowego, dzięki czemu jest on przeznaczony do stosowania w określonych silnikach i strefach klimatycznych. Nieprawidłowo dobrany olej może mieć negatywny wpływ na moc samochodu, a także na zużycie paliwa. W najgorszym przypadku właściciel samochodu naraża się na znacznie wcześniejsze udanie się do serwisu w celu remontu silnika, co, jak już wspomnieliśmy, jest obarczone znacznymi kosztami finansowymi. Krok drugi. Po tym, jak właściciel samochodu zapozna się z listą niezbędnych specyfikacji i tolerancji, warto dowiedzieć się, jaki rodzaj oleju silnikowego był wcześniej używany w samochodzie. Dotyczy tylko przypadków, gdy jest to samochód używany, co można zrobić, pytając poprzedniego właściciela samochodu. Jeśli poprzedni właściciel nie pamięta lub odmawia podania niezbędnych danych, nie ma problemu, ale należy rozumieć, że okaże się to dodatkowym kosztem finansowym dla właściciela samochodu, ponieważ konieczne będzie umycie silnika. Krok trzeci. Po zapoznaniu się z zaleceniami producenta samochodu i ustaleniu, jaki olej był stosowany przez poprzedniego właściciela pojazdu, warto zastanowić się, czy warto go stosować w przyszłości. Jeśli stosowany olej jest w pełni zgodny z zaleceniami producenta, lepiej pozostawić wszystko tak, jak jest. Jedynym wyjątkiem może być sytuacja związana ze zwiększonym zużyciem oleju. Wówczas zaleca się przejście na stosowanie bardziej lepkich rodzajów olejów silnikowych, np. z syntetycznych na półsyntetyczne. Jeśli stosowany olej nie spełnia wymaganych tolerancji, lepiej jest przejść na zalecany olej, po uprzednim umyciu silnika. W przeciwnym razie właściciel samochodu ryzykuje nieodwracalne uszkodzenie silnika, co grozi jeszcze większymi kosztami. Krok czwarty. Na tym etapie konieczne jest sporządzenie listy dostępnych olejów silnikowych, które przeznaczone są do poszczególnych marek i modeli samochodów. Oleje silnikowe wyróżnia się zazwyczaj ze względu na rodzaj: syntetyczne, mineralne, półsyntetyczne, podział na klasy oraz stopień lepkości. Syntetyczny charakteryzuje się wysokim stopniem płynności i stabilności chemicznej. Ten rodzaj oleju charakteryzuje się długim okresem użytkowania i doskonale sprawdza się w samochodach wyprodukowanych po 2000 roku. Taki olej ma dużą listę zalet i tylko jedną wadę – koszt. Poziom lepkości jest jednym z głównych parametrów każdego oleju silnikowego, który decyduje o tym, jak łatwo jest właścicielowi samochodu uruchomić jednostkę napędową na zimno. Istnieją trzy rodzaje oleju silnikowego w zależności od poziomu lepkości: letni, zimowy i wielosezonowy. Olej letni jest oznaczony liczbą SAE 20, 30, 40 i Olej zimowy łacińską literą W, a olej wielosezonowy kombinacją oleju letniego i zimowego, np. SAE 5W40 lub SAE 0W30. Wybierając olej według poziomu lepkości, warto wziąć pod uwagę nie tylko region, w którym będzie on używany, ale także wiek przebieg silnika. I tak, im starszy silnik i im większa jego żywotność, tym olej powinien być bardziej lepki, nie zapominając przy tym o zakresie dopuszczalnym przez producenta, który określony jest w książce serwisowej samochodu. Krok piąty. Na tym etapie właściciel samochodu staje przed trudnym zadaniem, wyborem jednego producenta, co można zrobić na podstawie doświadczeń swoich znajomych i krewnych, słuchając rekomendacji konsultantów sprzedaży lub rekomendacji innych kierowców, które można znaleźć na specjalistycznych forach. Idealnym wyborem jest olej silnikowy, który był pierwotnie używany przez producenta samochodu, ale taki olej często charakteryzuje się wysoką ceną. Wybierając olej silnikowy warto również pamiętać, że najczęściej blacharze podrabiają najpopularniejsze i najdroższe marki olejów silnikowych. Dlatego zaleca się kupowanie oleju silnikowego tylko w wyspecjalizowanych warsztatach, oficjalnych centrach serwisowych lub zaufanych sklepach internetowych, co pomoże uchronić się przed podróbkami i utrzymać samochód w zdrowiu. Jak odróżnić prawdziwy olej silnikowy od podróbki? Aby odróżnić podróbkę od oryginalnego oleju silnikowego, zaleca się dokładne zbadanie kanistra i znajdującej się na nim etykiety, która powinna być bezpiecznie przyklejona do pojemnika. Na nim musi koniecznie być obecny. Data produkcji musi być koniecznie powielona na spodzie plastikowego opakowania i musi pokrywać się z datą wskazaną na obwolucie. Oryginalność oleju silnikowego można sprawdzić w warunkach cywilnych. W tym celu należy nalać niewielką ilość oleju do przezroczystego kieliszka i dokładnie zbadać jego kolor. Bardzo ciemny olej wskazuje, że mamy do czynienia z produktem niskiej jakości. Zaleca się również zanurzenie magnesu w szklance z olejem i pozostawienie go tam na jakiś czas. Jeśli po kilku minutach na dnie nie pojawi się mętny osad, oznacza to, że olej jest wysokiej jakości i można go wlać do samochodu. Przestrzegając tych prostych instrukcji i zaleceń krok po kroku, każdy, nawet początkujący kierowca może z łatwością wybrać odpowiedni olej silnikowy dla swojego żelaznego konia. Film o ważnych niuansach wyboru oleju silnikowego.